Pozdrawiamy wszystkich braci Kaszubów.
Pozdrówki. Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrówki.
Pozdrawiam gorąco całe Radio Kaszëbë.
Pozdrawiamy!
Już w tym tygodniu Puck stanie się żeglarskim centrum Europy, goszcząc młodych zawodników z całego świata podczas młodzieżowych Mistrzostw Europy ILCA 4. To nie tylko prestiżowe regaty, ale też wydarzenie promujące edukację ekologiczną i rozwój sportowy młodzieży. Naszym gościem jest Maciej Bardan, prezes Polskiego Stowarzyszenia Klasy ILCA i główny organizator mistrzostw. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
To ja sobie włączę mikrofon. Dzień dobry, panie Macieju. W Pucku spokojnie na drogach, dojazd do Gdyni też bez większych problemów. Póki co.
Bez większych problemów póki co. Jak się raniutko wyjedzie przed 7, to da radę dojechać.
Ale już niebawem Puck, no, zapełni się.
Już się zapełnił.
Już się zapełnia?
Tak, już sobota, niedziela, mnóstwo zawodników przyjechało, także marinę już mamy pełną, kipi właściwie.
Mhm.
Czekamy jeszcze na ostatnich przyjeżdżających dzisiaj i jutro. No i będziemy zagospodarowywać nową marinę w Pucku, bo ten nasz port jachtowy stary już po prostu pęka w szwach. I pierwszy raz regatowcy będą wykorzystywali nową marinę w Pucku, która powstała chyba 3 lata temu.
Czyli już czuć jest ten klimat tych zbliżających się mistrzostw.
Już czuć, tak, już ruch jest ogromny w porcie.
To na początek może wyjaśnijmy, czym właściwie jest klasa ILCA 4 i dlaczego to właśnie od niej młodzi żeglarze zaczynają swoją przygodę z poważnym żeglarstwem regatowym.
To bardzo fajna klasa jest, ponieważ można praktycznie z jedną łódką żyć przez całe swoje żeglarskie życie. W zasadzie młodzież schodząca z optymistów, czyli w wieku 13-14 lat, wsiada na Ilkę 4, gdzie kadłub jest taki sam jak w łódkach olimpijskich. Różnica jest tylko taka, że jest mniejszy żagiel i pół masztu, czyli w zasadzie łódka rośnie razem z zawodnikiem. Wymieniając pół masztu i dając większy żagiel, łódka staje się łódką olimpijską kobiet, Ilka 6 i Ilka 7, czyli olimpijska klasa męska.
Czyli można porównać to do szkoły podstawowej. Ten początek, optymizm, tak? To jest szkoła podstawowa, ILCA 4 to taki szkoła średnia.
Tak jest, Ilka 4 to jest szkoła średnia. Ta łódka już jest dużo szybsza, no bo Optymist to taka trochę szuflada, natomiast tutaj już się ślizga ta łódka, naprawdę potrafi bardzo szybko pływać. No i ważna taktycznie, do nauki taktyki, do nauki techniki żeglowania, bardzo fajna klasa.
A jak to się stało, jak do tego doszło, że Puck właśnie został gospodarzem tegorocznych Mistrzostw Europy? Co wyróżnia ten akwen na tle innych europejskich lokalizacji?
No to bardzo długa...
No bo to jakby nie było, zaszczyt.
Tak, to bardzo długa historia, ale odbywa się to tak, że co roku Gospodarze składają oferty do Euroilki. Euroilka to jest nasze stowarzyszenie paneuropejskie, które zbiera wszystkie ilki z krajów europejskich. I na tym zebraniu dorocznym, ono się zazwyczaj odbywa w listopadzie, jest głosowanie nad różnymi imprezami, kto wygra którą. No i oczywiście my tam złożyliśmy nasz wniosek, to było 3 lata temu, filmy, wywiady i tak dalej, i tak dalej. No i ten nasz wniosek wygrał właśnie w tej konkurencji organizacji młodzieżowych Mistrzostw Europy. Także 3 lata temu to wygraliśmy, 2 lata żeśmy się zastanawiali, jak to zorganizować. No i od 6 czy nawet 8 miesięcy ja praktycznie już nic innego nie robię, tylko organizuję.
A dlaczego Puck?
Puck jest fantastycznym miejscem. Po pierwsze, zawsze wieje. Często jest tak, że mamy równolegle regaty w Pucku i w Gdyni. I w Gdyni stoją, czekają na wiatr, u nas jest zawsze zabawa i zawsze wieje. Więc ta termika w mieście czy na zatoce w Pucku fantastycznie działa. Po drugie, płytka woda. Dzięki temu sezon może się zaczynać wcześniej, bo się woda robi po prostu ciepła, to nie jest otwarte morze. Więc z tego punktu widzenia też doskonały akwen. No i po trzecie bezpieczeństwo. No bo w zasadzie otwarta jest tylko od strony wschodniej. Zawsze łatwo jest, no nawet jakichś rozbitków pozganiać i zebrać, jeśli by do czegoś takiego doszło, chociaż nigdy nam się to jeszcze nie zdarzyło.
Gdyby ktoś powiedział, że Puck nie, to tutaj od razu już pan mnie przekonał.
To jest 150 argumentów za.
Tak, tu trzy były, a już przekonana jestem. W wydarzeniu bierze udział niemal 500 zawodników. Z jakich krajów przyjeżdżają uczestnicy? Jak wyglądała logistyka?
No wszystkie europejskie kraje mamy i mamy kilkunastu czy kilkudziesięciu, nawet nie wiem, bo już nie sprawdzałem tej listy, nie mam już na to czasu. Ale mamy kilkudziesięciu zawodników z takich krajów egzotycznych, na przykład jak Antyle Holenderskie. Także będzie też grupa spoza kontynentu, bo pełna nazwa zawodów to jest Młodzieżowe Mistrzostwa Europy w klasie ILCA 4 i Open European Trophy, czyli dla tych spoza Europy, żeby też mogli wygrać jakąś konkurencję, jest tworzona ten Open European Trophy.
A jak to wszystko wyglądało, panie Macieju, od strony logistycznej, te przygotowania do tej imprezy?
Wie pan, no strasznie dużo pracy. To znaczy my jest...
Przecież to jest tak, baza hotelowa, baza noclegowa, wyżywić to całe to towarzystwo.
Tak, więc no z tym radzą sobie zawodnicy, miasto, hotelarze i restauratorzy w Pucku, prawda? Więc my w to się nie angażujemy. Jak widać, wszyscy zawodnicy się pomieścili, wszyscy mieszkają, wszyscy mają wyżywienie. Natomiast z naszej perspektywy jesteśmy stosunkowo małym stowarzyszeniem, bo nasi członkowie to jest 500 osób około, no i to jest głównie młodzież żeglująca. W związku z tym my całą tą imprezę tak naprawdę robimy w 3-4 osoby ze stowarzyszenia, sami wolontariusze. No i tak jak powiedziałem, ja od 8 miesięcy organizuję, z budżetem wystartowaliśmy praktycznie zerowym.
No a dzisiaj ta impreza zamyka nam się budżetem takim 750-800 tysięcy, nie licząc wkładu miasta. Bo współorganizatorem oczywiście jest miasto Puck, które poświęca mnóstwo swoich zasobów na to, żeby ta impreza się odbyła.
Podkreślacie silny akcent ekologiczny imprezy. Jakie działania zaplanowaliście w tym zakresie i dlaczego to tak ważny temat w kontekście?
Tak, mamy trzech partnerów i od razu powiem, dlaczego my ten wątek ekologiczny wybraliśmy. W momencie, kiedy zaczęliśmy szukać wsparcia finansowego na organizację imprezy, okazało się, że wielkie przedsiębiorstwa nie są specjalnie zainteresowane sportem młodzieżowym. Natomiast ten wątek ekologiczny jak najbardziej przemawiał też do potencjalnych sponsorów. W związku z tym pierwsze kroki wykonaliśmy właśnie do WWF-u, czyli World Wild Fund, i do Gdańskiego Uniwersytetu. Zaprzyjaźniliśmy się tam z panią doktor Magdaleną Lazarus, która prowadzi taki program Life for Dunes. No i zaczynając od tych dwóch partnerów rozszerzaliśmy nasze współdziałanie. Także jeszcze mamy Nadmorski Park Krajobrazowy, namówiliśmy morską stację z Helu do współpracy. Także te cztery instytucje stały się takim magnesem dla potencjalnych sponsorów, no bo ta edukacja ekologiczna jednak jest ważna, no a dla nas czystość Bałtyku, czyste powietrze, świeży wiatr, no to to jest to, na czym żyjemy i z czym żyjemy, prawda?
Jak widać, jak się chce, to się wszystko zrobi. To się da.
Tak jest. To się da.
Od zera do bohatera.
<laughs> Prawie, że tak.
To jeszcze jedno pytanie związane właśnie z tymi mistrzostwami, bo chciałbym zapytać, jakie znaczenie mają te mistrzostwa, no, nie tylko dla młodych żeglarzy, ale też dla całego środowiska żeglarskiego, no i szkoleniowego przede wszystkim również. I tutaj u nas na Kaszubach, w Pucku.
Tak, no to jest bardzo ważne, bo nie powiedziałem, że jeszcze jednym z współorganizatorów jest Polski Związek Żeglarski. W związku z tym no, całe szefostwo PZŻ-u będzie się przyglądało tym zawodom, bo tu też łowimy młode talenty, prawda? Polskich zawodników jest duża grupa, 64 osoby, 28 chyba dziewcząt i 38 czy 39 chłopców. Także no, to jest ta grupa, której trenerzy polscy będą się przyglądać. To jest też prezentacja tego, jak to żeglarstwo faktycznie wygląda. 21 w sobotę PZŻ organizuje PGE Polsailing, czyli imprezę promującą żeglarstwo. Będziemy mieli trzy symulatory, na których stawia się gotową do żeglowania łódkę. I młodzież, którą zapraszamy oczywiście na zieloną plażę w Pucku, Będzie mogła skorzystać z tych symulatorów, czyli wsiąść do łódki i po prostu prawie, że tak jak na wodzie żeglować, czy to laserem, czy optymistem, czy innymi klasami, które tam przewidujemy do postawienia. Także ta promocja będzie się odbywała. I teraz jeszcze, jeśli chodzi o ten kaszubski wymiar, zaprosiliśmy do współpracy szkołę podstawową z Pucka. Także młodzież od klas pierwszych do czwartych będzie przychodziła do nas grupami na plażę od poniedziałku do środy w przyszłym tygodniu. I oprócz warsztatów ekologicznych, no właśnie będzie mogła się pobawić na tych symulatorach żeglarskich. Także łączymy zabawę i pożyteczną edukację ekologiczną.
Mhm. Gdzie najlepiej oglądać, z jakiego miejsca pan by polecił te zawody, bo to naprawdę będzie, no, wisienka na torcie.
Widowisko będzie głównie w porcie, bo jeśli stanie nam te 500 żagli, wiecie państwo, jak młodzież się przygotowuje do zejścia na wodę, no to to jest widok. Potem oni schodzą na wodę, więc to wodowanie to jest wydarzenie. Z wyścigami będziemy sobie radzili w ten sposób, że mamy zatrudnioną ekipę telewizyjną, nie bardzo profesjonalną, bo nas na to nie było stać, ale taką, z którą współpracujemy przy różnych imprezach od lat. I będziemy robili takie wejścia, krótkie wejścia live. Mamy ogromny telebim na Zielonej Plaży i te wejścia live będą po prostu rzucane na tym telebimie. No puścimy kilka filmów takich wyjaśniających, na czym polegają regaty żeglarskie. No i codziennie po południu planujemy na scenie wywiad ze zwycięzcami poprzedniego dnia, tak żeby też młodzież miała szansę się wypowiedzieć na scenie do turystów, opowiedzieć trochę i codziennie nakręcimy nowy film, prawda? Bo będziemy to wszystko nagrywali i w miarę jak będziemy mieli więcej materiału po wszystkich dniach regatowych, będziemy to puszczać już wtedy na telebimie na Zielonej Plaży.
To nie tylko wyścigi, to także imprezy towarzyszące, jak pokaz filmów z festiwalu filmów żeglarskich Jacht Film.
No tak, staraliśmy się przyciągnąć jak najwięcej ludzi, bo nasza dyscyplina trochę cierpi na tym, że jest właśnie taka, że widać te nasze łódki tylko w porcie rano, a potem nagle gdzieś znikają za horyzontem. No i jak tutaj się podzielić z publicznością i kibicami tym, co się na tej wodzie dzieje, prawda? Także staramy się różnymi imprezami towarzyszącymi ściągnąć kibiców do portu, także faktycznie organizujemy ten festiwal. No będzie wiele zespołów muzycznych, które będą występowały, będą pokazy jogi, pilates, różne, różne atrakcje przewidujemy i na Zielonej Plaży, i na samej scenie głównej. Poza tym jeszcze mamy taką, zbudowaliśmy aplikację na telefony komórkowe. Aplikacja się nazywa Traf i już jest na sklepach zarówno Google, jak i Apple. Także można pobierać. I to jest taka gra miejska, gdzie mamy na mapie Pucka oznaczone punkty zainteresowań, zarówno te, które są ważne dla miasta, jak muzeum, czy miejsce zaślubin Polski z morzem, inne rzeczy. Na aplikacji można włączyć nawigację i ona prowadzi od punktu do punktu, a w poszczególnych punktach są QR kody, gdzie można zeskanować ten QR kod, zdobywa się punkty i można na koniec dnia przyjść, ubiegać się o nagrodę, albo ten QR kod przekierowuje na stronę partnera, czyli na przykład jeśli to jest muzeum, to na stronę muzeum. Jeśli to jest, nie wiem, Zielony Mostek czy port jachtowy, to przekierowuje na stronę portu jachtowego. Także odwiedzający Puck, bawiący się, wykorzystujący tą grę miejską, no mają od razu, że tak powiem, historię Pucka.
Mogą poznać dzieje.
Tak jest.
To jest fantastyczne. To mi się podoba.
No tak, dużo atrakcji.
Bo tak jeszcze przy okazji, oprócz tego, że można się bawić, można
Czegoś się nauczyć.
Czegoś się nauczyć, tak, tak.
czegoś się nauczyć, tak? Tej historii zaczerpnąć.
Tak jest.
Mhm.
Panie Macieju, czego możemy życzyć organizatorom i reprezentantom Polski? Jakie są wasze oczekiwania wobec występów biało-czerwonych na domowych wodach? Są faworyci?
No oczywiście przede wszystkim to trzeba nam życzyć wiatru, chociaż w Pucku, tak jak mówiłem, on jest, ale ja byłem, bo ja jeszcze też pływam sam na Ilce 7 i byłem na wielu regatach, gdzie tego wiatru nie ma. No i wtedy cała impreza niestety się nie udaje, bo wszyscy są wielce zawiedzeni, przyjechali setki kilometrów i się wyścigi nie odbywają. Więc tutaj przede wszystkim wiatru. Jak jest wiatr, to wszystko resztę pójdzie gładko. Oczywiście, ponieważ mamy 60-paroosobową kadrę Polski, liczymy na medale. I muszę powiedzieć, że w tym żeglarstwie młodzieżowym my jesteśmy silni. Także nasi zawodnicy co roku w zasadzie są na topowych miejscach w pierwszej dziesiątce czy Mistrzostw Europy, czy innych imprezach dużych. Także trzymamy kciuki za naszych żeglarzy. Zarówno chłopcy, jak i dziewczęta są w grupie faworytów na pewno.
To już na koniec zaproszenie, bo to od 18 czerwca, już niebawem.
Od 18 zaczynamy. 18 to jeszcze będzie taki trochę dzień organizacyjny, bo jeszcze część zawodników dojeżdża. My mamy wtedy tak zwane pomiary, bo każda łódka to są monotypy, ale one muszą być wszystkie zmierzone przez mierniczych. Także 18, 19 to są jeszcze pomiary, ale 19 zaczynamy o godzinie 17 paradą sportu z orkiestrą dętą miejską z Pucka, z cheerleaderkami. Maszerujemy z portu na główny rynek w mieście. Tam będzie oficjalne otwarcie, wciągnięcie flag, odegranie hymnów. I potem zapraszamy już zawodników i trenerów, i naszych organizatorów na taki mały poczęstunek z powrotem na plaży. Tam mamy namiot rozstawiony, gdzie będzie jakiś tam catering. Także 17 Puck, 19 Parada, orkiestra dęta. Zapraszamy.
I catering.
Jeżeli Państwo nie wiedzieli, co chcecie robić, no to już wiecie, co macie robić, wiecie, gdzie macie
Bo to ten długi weekend.
To jest tak.
być. Będzie widowisko, będzie można pooglądać. Maciej Bardan, prezes Polskiego Stowarzyszenia Klasy ILCA i główny organizator mistrzostw, był dzisiaj naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
I życzymy tych wiatrów.
<laughs> To jest Puck, tam wieje.
Tak jest. Dobrych wiatrów.
Piątka?
<laughs>
Piątka wystarczy?
Piątka w zupełności wystarcza.
Wow, piątka to już wiesz.
Tak, bo to od 30 do 39 km na godzinę jest piątka.
No.
No tak, to tyle nam starczy, tyle nam starczy, ale pływamy i przy silniejszych.
Naumiałem się specjalnie.
Tak, specjalnie.
Panie Macieju, dziękujemy za spotkanie.
A ile węzłów?
Wielkie dzięki.
Ile węzłów?
Węzłów? Nie.
Tak, 5 w skali Beauforta? Ile to może być węzłów?
Nie wiem węzłów, ale wiem, że metrów na
A widzisz?
20.
sekundę. 20, wiedziałem. Dziękujemy.
20, 20.
Dzięki.
Radio Kaszëbë.